Konkurs wsadów NBA już niedługo, więc żeby ten hype nie opadał, musimy oglądać sobie coś z uczestnikami tego konkursu, więc mam właśnie dzisiaj dla Was, tak na szybko oczywiście sobie ocenimy, konkurs wsadów, w którym wystąpił Jalen Green, ale uwaga, nie tylko on wystąpił, bo trafił tutaj na takiego przeciwnika, że po prostu mózg Jimma Gatwech, tak? Ten gość, który był u mnie na kanale, ten, co przełożył pod dwoma nogami w meczu, ten freak, jeśli chodzi o wsady, o styl i ogólnie o wszystko. Chociaż już cisza o nim i nie wiadomo, co się z nim dzieje. A tutaj spotkali się na konkursie Slam Summer Classic 2 lata temu i zobaczmy sobie, jak Jalen Green albo jak Jimma Gatwech poradzili sobie z konkurencją. Zobaczmy sobie, lecimy na sam początek. Jezu, nie jestem przygotowany i nawet nie wiem właściwie, kto tutaj startuje, ale ocenimy sobie wsady. Wsad jedną ręką, typowy push-off, lewą ręką odepnął się od pleców partnera. Wsad taki raczej popularny, robiony na naprawdę ekstremalnych wysokościach, odległościach. Niczym bym się tutaj jakoś super nie ekscytował. Tu fryzura oczywiście jest dojebana. Windmill z jednej nogi. Ruch obszerny jednak, nabieg taki leniwy, dość krótki i idziemy sobie dalej. Windmill z podania z dystansu. Kto to był? Jeszcze nawet nie wiem, bo szczerze znam tutaj dwa nazwiska. Tak jest, jest Jalen Green. Już mnie poprawiliście, że nie mówił Jalen, tylko Jalen Green. Zobaczymy sobie, co 2 lata temu był w stanie zrobić i co może pokazać w tym roku na konkursie. Na sam początek ładna, stylowa trzy szósteczka, taka a la Vince Carter, obracana w prawą stronę, prawą ręką. Naprawdę mega stylowo i mega płynnie. Wysokość może nie jakaś ekstremalna. Czy to wsad jest konkursowy? No, bardziej dla mnie meczowy niż konkursowy, ale okej, nie czepiam się. No i Jimma Gatwech, gość, który skacze bez problemu głową nad obręcz. I nie wiem, czy uda mi się przewinąć tutaj, ale przewinę sobie, zobaczymy, gdzie pan Jimma miał głowę. Pan Jimma miał głowę no prawie, że na wysokości obręczy. Niesamowicie szczupły, więc jego wsady wyglądają naprawdę bardzo, że tak powiem, stylowo i bardzo obszernie. Te ruchy są takie tak też przesadzone, no ale wsad bardzo słaby. Tu również głowa nie za wysoko, mogę już przewijać, nie mogę przewijać. Głowa nie za wysoko, wsadzik jedną ręką od deski. Zobaczymy sobie, czy tutaj coś jeszcze nam panowie pokażą. Windmill ładnie, czysto wykończony z jednej nogi, z narzutu. Ujęcie jest takie z ziemi, więc nie jestem w stanie tutaj powiedzieć więcej, gdzie głowa była i tak dalej. Dobra, mamy Jalena. Jalen narzut i robi mega czystą, dość ładną korbę z narzutu. O Jezu, myszka była na ekranie, przepraszam was serdecznie, a nie, nie była na ekranie. Przewiniemy sobie, żeby zobaczyć to jeszcze raz. Narzut, fajnie, że jest dość długi nabieg, chociaż z tej linii 3 punktów.
I spójrzmy. No, nogi mogłyby lepiej wyglądać, w biodrach mógłby być ładniej wyprostowany. Ręka w miarę spoko, czysto wykończony windmill, chociaż też jakoś super się tym nie ekscytuje. I ciężko coś więcej powiedzieć tutaj na ten temat. Ale to jeszcze nie koniec, bo dopiero się chłopaki rozkręcają. No i Jimma Gatwech, ja pierdolę. Pomimo tego, że gość tutaj wysoko nie był, wykręcił 360 reverse. Niektórzy mogą to nazywać 540, ale to jest 360 reverse, a właściwie nawet 180, gdyby się zastanowić. Jest to wsad, który robił Erabder już wiele, wiele, wiele lat temu, gdzie z boku nabiega się z piłką w rękach, wykonuje się, właściwie spójrzcie, wykonuje się pół obrotu, no może cały obrót, jak ktoś dobrze wykręci. Ściąga się do jajek, więc prawie jak przy reverse windmillu, on nie jest tu wysoko, ma niesamowicie długie łapy i robi to naprawdę czysto. Zajebisty wsad, bardzo dobry. Chętnie bym go zobaczył na konkursie wsadów NBA. Robił oczywiście ten wsad na konkursie wsadów NBA, bardzo podobny. Robił Victor Oladipo. Nieco inaczej, bo kończył chyba bardziej z przodu kosza, nie. Nie, takie coś robił Victor Oladipo. Tak, bardzo fajny wsad i dostał dziesiątki za to. Jalen Green wyjeżdża tutaj z 360 reverse pod nogą. Zobaczmy sobie to jeszcze raz. I to jest 2 lata temu. Naprawdę nieźle. Chris Staples byłby dumny. Zobaczmy sobie to jeszcze raz. Dość krótki nabieg, mimo to wystarcza mu to do zrobienia. To jest bardziej 180 oczywiście, bo widać, że on jest plecami praktycznie odwrócony tutaj do kosza, bo z tej strony jak się nabiega, to jest mniej obrotu. Na wprost kosza jarałbym się jeszcze bardziej. Bardzo fajny wsad, jednak widziany już wielokrotnie na konkursie wsadów NBA od Derricka Jonesa, od Dennisa Smitha, od Paula George'a. No było trochę tego. Lepiej lub gorzej wykonanych. No oczywiście no, najlepiej wykonał to Derrick Jones, który ma największy zasięg. Mimo to dobry znak, że Jalen potrafi to zrobić. No a tutaj zaczyna się oczywiście pokaz Jimmy Gatwecha na twarzy jeszcze jak dziecko. Pięknie lewa ręka idzie do tyłu, z kozła i idealnie tyłem pod nogą dwoma rękami. Czyściutko, na luziku, bez żadnego wysiłku. To jest to, co właśnie wyróżnia czarnoskórych, że oni wyglądają po prostu, jakby nie starali się nawet tego zrobić. Mocna korba od boku deski, chociaż piłka mu się odbiła bardzo dość w lewą stronę. Właściwie no lekko mu się odbiła, więc nie był to jakiś super lot. No nogi troszkę bardziej mógłby być dla mnie wyprostowany również w tych biodrach. Z nóżkami coś bardziej popracować. Mimo to czysty gwóźdź i dobrze wykończony wsad. Nieźle się zapowiada, no ale to jest kurwa zonk. To jest zonk. Wiecie co, podejrzewam, że w tym sezonie FIBA 3x3 będziemy już ten wsad widzieć dość często, bo podejrzewam, że Miller gra, bo wszyscy będą go walić. Mimo to już wiele, wiele lat temu, tak? 2 lata temu już Jimma Gatwech, który nie jest produnkerem, robił pod dwoma nogami. A właściwie to nie powinno się nazywać pod dwoma nogami. To powinno po prostu się nazywać... Jak powinno się nazywać? Pod dupą. Pod dupą. Pod dwoma nogami to powinno być raz, dwa, a to jest pod dupą. Od deski mega lekkością, mega szybko, mega stylowo. Jeszcze tą rączkę zabrał sobie, że wygląda to naprawdę lekko. I robi gość pod dwoma nogami od tablicy. No kosmos, chociaż Jimma Gatwech też nie wygrywał wszystkiego, przecież w konkursie tam pamiętam ze Staplesem nawet skakał, no to przegrał, no ale Staples jest dużo bardziej też doświadczony. No i widzimy tu jeszcze jeden wsad Jimmy Gatwecha, bo podejrzewam, że Jalen coś spróbował, albo może to jest już jakiś wsad po konkursie. No i będzie tutaj double up, czyściutko wykonane i tak dalej. Widziałem oczywiście lepiej wykonane double upy, bez składzenia piłki na głowie, bo można sobie nawet tutaj zobaczyć, że on, patrzcie, tu nawet jakby pchnął tą piłkę, to jest lekki push-off dalej. Nieświadomy, podejrzewam, on nie potrzebuje push-offów, czysto wykonane na luziku. Jednak też ja już double upa mam, że tak powiem, przemielony ten wsad i nie podskoczę tutaj z fotela. Głównie ten konkurs... O, jeszcze coś mamy. Windmill narzutu, to już są dodatkowe wsady, ale widać, że nie jest zadowolony z wielu wsadów. Wygrywa pas, super, zajebiście, gratuluję. Głównie ten konkurs postanowiłem sobie tak na szybko ocenić w parę minut, z tego względu, że jest tutaj Jalen Green i żeby jakiś tam nakręcić lekki hype pod niego. Jeśli chodzi o konkurs wsadów, ten właśnie NBA, który się odbędzie, wydaje mi się, że Obi Toppin albo właśnie Jalen Green mogą to wygrać. Chociaż różnie to bywa, bo wiecie, mogę mówić, że wygrają, a popudłują wsad w pierwszej rundzie, oj chuj, bąki spalią i nic z tego nie będzie. Ale liczę na Obi Toppina i na Jalena Greena na drugim miejscu. Nie wiem. Dzięki za oglądanie. Idę się zbierać. Zbierać? Co idę robić? Tak, idę się zbierać.